Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj w ten przepiękny, słoneczny, niedzielny poranek 1 października chciałabym opowiedzieć Wam o takiej refleksji, która mi się nasunęła dzisiaj podczas mojego porannego sportu. Jak wiecie, ja zawsze rano biegam 15 minut i robię 15-minutową gimnastykę, a teraz wybieram się na siłownię, aby pół godzinki podćwiczyć i 15 minut poleżeć sobie, odpocząć troszeczkę w saunie. I tak w czasie tego mojego porannego sportu myślałam sobie o tym, że na początku, tak kiedy człowiek zaczyna robić sport i zaczyna zmieniać się jego ciało, to napotyka się pewne opory. Przede wszystkim jeżeli chodzi o to, że trzeba rzeczywiście, jeżeli chodzi na przykład o studio sportowe, podnosić ciężary i te ciężary muszą być coraz cięższe, aby mięśnie się wyrobiły. Albo napotyka się na pewne psychiczne opory podczas biegania i człowiek myśli, nie, przestanę, już mi się nie chce. Ale jednak, aby wyrabiać te mięśnie i swoją kondycję, trzeba dążyć dalej i te ciężary i te wysiłki muszą być coraz większe. Ale rezultaty są bardzo dobre. I tak samo jest w życiu. Jeżeli chcemy się rozwinąć w życiu, to musimy rozwijać to nasze życie tak jak mięsień. A więc musimy zdawać sobie sprawę z tego, że tak jak na siłowni podnosimy ciężary, aby nasze mięśnie się wyrobiły i mieliśmy piękną sylwetkę, tak i w życiu musimy po prostu nie tyle zmagać się, co konfrontować się z tym takim, można powiedzieć, w przenośni również ciężarem. A tym ciężarem jest wyjście w coś, co określamy mianem nieznane. Jeżeli cały czas podnoszę na siłowni tylko ten sam malutki ciężarek, mój mięsień się nigdy nie wyrobi, ponieważ ja cały czas znajduję się w terytorium pod tytułem znane. Ale jeżeli podwyższę tą moją wagę, którą podnoszę, to wkraczam od razu w terytorium czegoś nowego, czegoś nieznanego, ponieważ nowy jest zawsze czymś nieznanym. Ale dzięki temu mój mięsień się poprawi i urośnie. I tak samo jest w życiu. Rośnięcie, wzrost, rozwój, ekspansja możliwa jest tylko w jednym miejscu, w tym miejscu określonym mianem nieznane. W tym nieznanym jesteśmy konfrontowani z nowymi doświadczeniami, z ludźmi, z sytuacjami i to wszystko wymaga od nas nowych reakcji. Jeżeli jesteśmy w tym miejscu, w takich sytuacjach, z takimi ludźmi, których już od dawna znamy lub które już od dawna znamy, reagujemy z reguły zawsze tak samo. Te stare sytuacje Ci znani ludzie nie wymagają od nas z reguły nowych reakcji, a więc i rozwoju. Ale jeżeli napotykamy nowe sytuacje, zmiany w naszym życiu, czy to zmiana miejsca zamieszkania, zmiana pracy, zmiana partnera, czy zmiana sposobu odżywiania się, sposobu ubierania się, różne zmiany, zmian jest tak strasznie wiele, one powodują, że musimy inaczej reagować, inaczej mówić, inaczej myśleć, inaczej czuć i tylko to pozwala na nasz rozwój. Jeżeli nie będzie zmiany, czyli jeżeli nie będziemy wstępować w to nieznane, będziemy zawsze stać w tym samym miejscu, chociaż i to jest tylko iluzją, ponieważ energia nigdy nie stoi, energia nigdy nie jest statyczna. Energia porusza się. Jeżeli nie może się ta energia poruszać do przodu, będzie się ruszać w tył, a to oznacza rozpad, rozpad. Rozpad, chaos i w końcu zniszczenie. Ale tego nie chcemy w życiu. My chcemy rozwoju, my chcemy podnosić się na coraz wyższy poziom naszej świadomości, a im wyższy poziom świadomości, tym więcej uczucia szczęścia i zadowolenia w życiu. Uczucie szczęścia jest całkowicie uzależnione od poziomu świadomości człowieka. Ktoś, kto jest na niskim poziomie świadomości, odczuwa z reguły bardzo niskie energetycznie uczucia. Uczucia strachu, uczucia nienawiści, uczucie lęku, uczucie grozy. Jeżeli natomiast podwyższamy się w naszym poziomie ewolucji naszej świadomości, odczuwamy wtedy coraz piękniejsze, coraz bardziej wzniosłe uczucia. Takie uczucia jak piękność, szczęście, uczucie ciepła, uczucie dobra i wręcz to najpiękniejsze uczucie, uczucie miłości, ponieważ jest to taka drabina, po której się wspinamy, a na samej górze tej drabiny jest ta najwyższa energetyczna frekwencja, którą określamy mianem miłości. Rozszerzanie świadomości jest niczym innym, jak tylko właśnie wspinaniem się po tej drabinie świadomości. Ale tą świadomość możemy rozwijać tylko wtedy, jeżeli my się sami rozwijamy. A to nasze rozwinięcie samego siebie jest możliwe tylko tam, tylko w tej sferze, którą określamy mianem nieznane. I zachęcam Was do tego, spróbujcie dzisiaj chociaż trzy, może tylko jedno, może dwie, a może i nawet trzy sytuacje w Waszym życiu w jakiś sposób wprowadzić, takie sytuacje w Wasze życie, które są nowymi, całkiem nieznanymi sytuacjami. To może być jakieś nowe ubranie, czy nowy sposób malowania się albo układania fryzury. To może być rozmowa z całkiem nowym człowiekiem, którego dzisiaj poznamy. Może to być też powzięcie planu, na przykład zmiany miejsca zamieszkania czy pracy. Również i to jest oczywiście wielką zmianą i już sam fakt, że myślimy o tym, powoduje, że wkraczamy w to terytorium tego nowego.
I to terytorium tego czegoś nowego, nieznanego nie tylko da nam większą możliwość rozwoju naszej świadomości, a co za tym idzie, zawsze spowoduje, że podniesiemy się na tej naszej energetycznej drabinie na wyższy poziom, ale dowiemy się też w tym nieznanym, kim my tak naprawdę jesteśmy. Bo, jak już powiedziałam, to przebywanie w tym terytorium znanym powoduje, że człowiek zawsze reaguje tak samo. Ale być może mamy tylko 2 lub 3% reakcji i naszych uczuć, czy naszych myśli, które znamy. Być może znamy też tylko 2 lub 3% naszych talentów, naszych zdolności, naszych pasji. Bo jesteśmy w takiej malutkiej klateczce zamknięci, bo się boimy z tej klatki wyjść, chociaż drzwi tej klatki są zawsze otwarte. Ale w tym miejscu, czy w tej sferze o imieniu nieznane, tam dopiero dowiadujemy się, jakie talenty mamy, jakie pasje, jakie uczucia potrafimy czuć, jakie słowa potrafimy mówić, jakie myśli potrafimy mieć, jakie zdolności, co nam się podoba, jak możemy wyglądać. Możemy wyglądać całkiem inaczej niż teraz, ponieważ w tej małej klateczce nie może nasze ciało się rozwinąć. A więc wyjście z tej klatki, tego znanego, na wolność, tam gdzie jest to nieznane, jest zawsze pełne samych zwycięstw, samych dobrych rzeczy. Właśnie tak nasunął się mi taki przykład, który już też kiedyś przytaczałam, o człowieku, który bardzo boi się latać samolotem, ale pewnego dnia udaje mu się jednak ten lęk przezwyciężyć, wsiada w samolot i po kilku godzinach znajduje się na wspaniałej, przepięknej wyspie na plaży i nagle on czuje w sobie takie uczucia i takie myśli, jakich jeszcze nigdy nie myślał i nie czuł. Nie tylko wreszcie widzi piękno tego morza i tej plaży, ale i nagle okazuje się, że jest on być może kimś, kto ma w sobie niesamowite, wielkie zasoby energii i odwagi, ale z powodu jakichś programów, które były w jego podświadomości, trzymał sam siebie w tej klatce, aż wreszcie on z tej klatki się uwolnił i wtedy nagle ten człowiek potrafi wziąć głęboki oddech i nagle odkryć, kim on tak naprawdę jest. A więc zachęcam Was do tego, wyjdźcie w to nieznane, nie bójcie się nieznanego, a jeżeli się będziecie bać, to przypomnijcie sobie moje słowa lub też słowa wielu ludzi, którzy wychodzili w nieznane i wracali. Nie, nie wracali już, ponieważ nie wrócimy już nigdy do tego starego punktu. Rozszerzamy się cały czas, ale ci ludzie bo mogą zawsze powiedzieć, co za wspaniałe przeżycie jest tak się rozszerzyć, ale też to, co już było, my tego nigdy nie tracimy. To, co było, jest zawsze częścią nas, ponieważ my tylko asymilujemy nowe przeżycia, asymilujemy nowe doświadczenia, ale to, co zdobyliśmy, to, co przeżyliśmy, zawsze już jest w tym naszym umyśle i naszej świadomości przede wszystkim zasymilowane, zintegrowane i zakończony i wbudowany właśnie w to pole naszej świadomości. Ponieważ człowiek zawsze ma taką tendencję do tego, aby przeżywać rzeczy i kończyć to. Nie tylko zacząć, ale każde przeżycie, każde doświadczenie chce być same w sobie doświadczone i zreflektowane i zamknięte. Wszystkie takie otwarte, tak naprawdę niezakończone doświadczenia pozostawiają pewien niedosyt albo lęki, albo jakiś niesmak. Wszystko musi być dlatego zakończone, ponieważ nasza świadomość chce to zintegrować w sobie, zamknąć w sobie, wchłonąć w siebie i odłożyć jak gdyby do takiego skarbca doświadczeń naszej duszy, naszej świadomości. Dziękuję Wam za uwagę i życzę Wam wspaniałego dnia, pełnego wrażeń, takich, jakich jeszcze nigdy nie mieliście w Waszym życiu.